Poczekamy jeszcze chwilkę. Cześć, cześć kochani. Jeszcze chwilę poczekamy. Chciałam przeprowadzić dzisiaj losowanie, tak jak wczoraj zapowiadałam, ale jeszcze poczekamy z tym losowaniem, a przyjdzie nas troszkę więcej. Już widzę, jest kilka osób więcej, także za chwilkę zrobimy losowanko. Kogo mamy? Kogo widzę? Albo nie widzę, albo kto <laughs> mnie widzi. Przywitajcie się, kto ze mną jest. I zaraz będziemy robić. Cześć Aniu, cześć Kasiu. Zaraz zrobimy sobie losowanie i od razu też zrobię zapowiedź na listopad, na wsparcie kanału. Troszkę słabo się czuję, ale może jakoś damy radę. Widzę, 10 osób jest. Mam przygotowane losiki, tak pocięte. Zaraz będziemy sobie tutaj wszystkich czytać. 10 osób mamy. No dobrze, to powoli może zaczniemy. Najpierw weźmiemy tą mniejszą karteczkę. Tutaj sobie ustawię miseczkę, tak żebyście też widzieli. I tutaj mam na tej mniejszej Justynę Gawlik. Nie wiem, czy widać. Justyna Gawlik i Alicja w Krainie Zakupów. Te dwie osoby mają po dwa losiki, także już rozrywam. Cześć Mirelko.
Cześć Ewelinko, cześć Ula. Widzę, że w zasadzie te osoby, które brały udział w rozdaniu są, także zaraz tutaj będziemy losować. Co tam porabiacie? Dobra, przechodzimy teraz do kolejnej karteczki i tutaj mam tak. Krainę Zdrapek, nie wiem, czy widać. Kraina Zdrapek ma 4 losiki. Zdrapki Fizji ma 1 losik i Ania Zdrapowiczka ma 1 losik. Byłaś po synka w szkole. No, dzieciaki od poniedziałku już te mniejsze też będą zdalne nauczanie. Mój już drugi tydzień. Kopytka będziesz robić. No, ja też dzisiaj będę robić kopytka. Ale się zgadałyśmy. Nie rozmawiając się zgadałyśmy na temat kopytek. <laughs> Dobra. Kraina Zdrapek jeszcze. No, telepatia. Ja akurat na jutro robię te kopytka. Kolejne losiki. Kogo my tu mamy? Mirelka Kac, 2 losiki. Moje życie w Polsce, 1 losik. Tutaj mam Michalinkę G, 1 losik. Ewelinka Lisowska, 1 losik i Niula ze Szczecina, 1 losik. Już sobie tutaj wrzucamy i zaraz będziemy losować, zobaczymy. No nie wiem, czy tą wysyłką to by doszły kopytka świeże. Obawiam się, że mogłoby nie dojść w najlepszym stanie, znając działanie naszej Poczty Polskiej. Dobra, mam już wszystkich. Trzymam za Was kciuki. Zaraz sobie tutaj wylosujemy.
Kogoś. No, Ewelinko, ostatnio ty <laughs> wygrałaś, także damy szansę może innym również. No dobra, łapię jeden. Mam losik. Mam losik i kogo my mamy? Widać? Moje życie w Polsce. Natalia. Bardzo Ci serdecznie gratuluję. Tym razem Tobie się udało wygrać. Wygrała Natalia. Także Natalka się do mnie odzywa. Filmik oczywiście zostanie, bo Natalii nie ma. Pewnie obejrzy sobie później, jak się pojawi na YouTubie. A teraz może pokażę Wam, co przygotowałam na listopad. No, brawo dla Natalii. Myślę, że też jej się należy. Bardzo fajne filmiki nagrywa, ma fajny kanał. Dobra, przechodzimy teraz. Muszę się tak trochę tutaj przesunąć i już Wam pokazuję, co przygotowałam na listopad, na rozdanie, ponieważ się zbliżają święta, więc będą na pewno serwetki z motywem świątecznym, bombkowo-choinkowym. Będą takie serweteczki ze słodkości. Również będzie woreczek takich czekoladek mikołajowych, choinkowych. Taki duży woreczek. Dalej, słodkości idziemy. Czekoladka Wedla jest o smaku cynamonowym. Cynamonowy z wafelkami. Taka czekoladka wedlowska. Dalej, kolejna czekoladka wedlowska, świąteczna, z reniferkiem, karmelowa. Dobrze, Ewelinko, leć po synka. Do zobaczenia później, obejrzysz sobie na spokojnie, ale fajnie, że byłaś, że tym razem Ci się udało wejść na live'a. Dobra, taka czekoladka będzie świąteczna. Dalej, co my tu mamy? Będą też dwa batoniki z Wawla. Jeden o smaku adwokata, a drugi smak tofi.
Dalej z Milki mamy twisty i hipcia z nadzieniem truskawkowym, nie, malinkowym. To są słodkości. Magiczne gwiazdeczki, no bo się zbliżają te święta, także magiczne gwiazdeczki będą. Dalej dwa kisielki z Delecty w wersji fit, więc możemy się nimi obżerać. Dwa kisielki, jeden jest smak czerwonej porzeczki, a drugi jest pigwowy. I ostatnia słodkość mamy z fabryki Jelly Bean, fasolki, smak taki koktajl owocowy one się nazywają. Czasem się zdarzają też takie różne mieszane, że mamy tam jakiś smak, nie wiem, słony karmel albo jakieś żygi, albo <laughs> jeszcze coś tam, a te są akurat słodkie, bez żadnych niespodzianek. I jeszcze kilka kosmetyków, oczywiście z Oriflame. Mamy mydełko o smaku truskawki, limonki. Nie polecam jeść, ale jest fajne mydełko. Ono jest z peelingiem, także jest takie złuszczające mydełeczko. Do tego mamy kredkę do oczu czarną. Mamy również korektor i jest też zestaw do makijażu brwi. Tutaj są dwa cienie, pędzeleczki i wosk do utrwalenia. Także to są trzy kosmetyki. No i na deser woda toaletowa, nie wiem czy widać, Incognito od Oriflame. Także te wszystkie rzeczy będą do wygrania za wsparcie kanału w listopadzie. No dobra, to chyba wszystko. Co jeszcze z takich ważniejszych rzeczy? No, Natalia wygrała, Natalia się do mnie odzywa. Oczywiście link, to jest nie link, tylko adres mailowy będzie podany w opisie filmiku, więc odezwij się do mnie, będę czekać. Ja wiem, że ty jesteś subskrybentem mojego kanału od długiego, długiego czasu, więc nie ma problemu, żebym poczekała na wiadomość od ciebie.
No dobra, kochani, to chyba wszystko. Zrobię zdjęcie, jeszcze wrzucę na społeczności z opisem też tych wszystkich nagród na listopad. A teraz się będziemy żegnać chyba. No, miłego popołudniu, Kasiu. Może się jeszcze złapiemy u Majoreksa dzisiaj na live'ie. Może mi się uda zajrzeć chociaż na chwilkę. Ale tak jak mówiłam na początku, trochę się średnio czuję i no, to taka pogoda troszkę mnie łapie. Także mam nadzieję, że uda mi się wpaść jeszcze do Dawidka troszkę, może pogadamy sobie. Dziękuję, kochana Kasiu, dziękuję Mirelko. No dobra, to do zobaczenia następnym razem. Może jakiś króciutki filmik uda mi się nagrać jeszcze dzisiaj Mateuszu, ale wszyscy widzą. Także jeżeli będą mieli ochotę wejść na Twój kanał i zasubskrybować, na pewno to zrobią. Wszyscy widzą na czacie, co piszesz, także cierpliwości. No dobra, kochani, to wszystko na teraz. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko, nie dajcie się choróbskom i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.